Nazywam się Sofia Chin, a moi rodzice przez lata nazywali mnie nieudacznicą. Aż do dnia, kiedy odkryli, że jestem CEO firmy, którą musieli zatrudnić. To jest historia o tym, jak odrzucenie moich rodziców zamieniłam w największą zawodową zemstę wszechczasów. Dorastałam w domu, gdzie nic nie było wystarczające. 98% z testu z matematyki. Dlaczego nie 100%? Pytała mama, ledwo patrząc na kartkę. Emily Wong dostała maksymalną ocenę i jeszcze gra na skrzypcach. Kiedy dostałam się do Stanford, tata powiedział tylko, przynajmniej to nie była twoja druga opcja. Kiedy skończyłam z wyróżnieniem, nie przyszli na ceremonię z powodu klienta. Widzicie, moi rodzice mieli Golden Path Travel, małą agencję, którą marzyli przekształcić w luksusową. Ten sen ich całkowicie pochłaniał. A ja byłam tylko córką, która nie dorównywała oczekiwaniom. Po ukończeniu studiów podjęłam decyzję, którą nazwali moją największą porażką. Zamiast pracować w ich agencji, przyjęłam pracę w startupie lotnictwa prywatnego. Sekretarka? Wrzasnęła mama. Nie posłaliśmy cię do Stanford, żebyś była sekretarką. To nie sekretarka, mamo. Jestem współpracownikiem do spraw rozwoju biznesu. To samo, przerwał tata. Będziesz tylko odbierać telefony dla naprawdę ważnych ludzi. Ale oni nie wiedzieli. Miałam plan. Sky Elite Aviation rewolucjonizowała lotnictwo prywatne. Aplikacja, która rezerwację prywatnego odrzutowca czyniła tak łatwą jak zamówienie Ubera. W 6 miesięcy prowadziłam pozyskiwanie klientów. W 2 latach najmłodsza dyrektor w historii firmy. Pracowałam 18 godzin dziennie, budowałam relacje z elitą Doliny Krzemowej. A moi rodzice nie wiedzieli o tym nic. Potem nadszedł ten dzień. Byłam w moim biurze, już nie w boksie, ale w apartamencie wykonawczym z widokiem na zatokę San Francisco, kiedy asystentka mnie wezwała. Panu Chin, agencja pani rodziców chce umówić spotkanie. Mają klienta zainteresowanego prywatnymi odrzutowcami. Moje serce się zatrzymało. Golden Path Travel szukała Sky Elite. Po 3 latach pogardzania mną, teraz chcieli być naszymi partnerami. Ale był jeden szczegół. Pan Davidson przeszedł na emeryturę, a zarząd mianował nowego CEO. Mnie. Umów na jutro rano, powiedziałam. Ale nie mów, z kim się spotkają.
Następnego ranka ubrałam się ze szczególną starannością. Granatowy garnitur bez skazy. Idealny makijaż. Chciałam wyglądać dokładnie na to, kim byłam, na CEO. O 9:55 pani rodzice przyszli. Towarzyszy im pan James Winston. Zamarzłam. James Winston, miliarder inwestor, którego moi rodzice próbowali zdobyć od lat. Kiedy weszłam do sali wykonawczej, reakcja była bezcenna. Kieliszek szampana mamy wyślizgnął się z ręki i rozbił na podłodze. Tata stał z otwartymi ustami. Sofia, mama szepnęła, co tu robisz? Gdzie jest CEO? Patrzycie na nią, odpowiedziałam, wyciągając rękę do Winstona. Sofia Hin, CEO Sky Elite Aviation. Winston był pod wrażeniem. Czytał o naszej ekspansji w Forbes. Ale mama próbowała to wykorzystać. Och tak, zawsze wiedzieliśmy, że Sofia się sprawdzi. Dlatego zachęciliśmy ją do przyjęcia tej początkowej posady. Mamo! Nie. Przez 3 lata nazywaliście moją pracę rozczarowaniem. Mówiliście krewnym, że jestem tylko sekretarką. Lekceważyliście każde osiągnięcie, każdy awans, każdy sukces. Tylko próbowaliśmy cię zmotywować, słabo zaprotestował tata. Nie. Próbowaliście mnie kontrolować. Chcieliście, żebym realizowała wasze marzenia, a nie swoje. Kropka. I wtedy Winston powiedział coś, co zmieniło wszystko. Przyszedłem tu, żeby wynająć odrzutowce na moje konferencje, ale teraz myślę szerzej. Co powiesz na kontrakt ekskluzywny? Cała flota korporacyjna mojej firmy. Mówimy o ponad 200 lotach rocznie. To był nasz największy kontrakt w historii. Kiedy mama próbowała się wtrącić, powinniśmy to omówić rodzinnie. Mamo, to nie dyskusja rodzinna. To biznes. I w tym budynku nie jestem twoją rozczarowującą córką. Jestem CEO wielomilionowej firmy. 2 godziny później, po podpisaniu największego kontraktu Sky Elite, znalazłam rodziców nadal w sali. Tata trzymał głowę w dłoniach. Mama patrzyła na zatokę. Sofia, powiedział cicho tata, myliśmy się. Czy możesz nam wybaczyć? Spytała mama. Nalałam szampana dla trojga. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Ale może możemy zacząć od nowa. Nie jako rozczarowani rodzice i nieudana córka, ale jako równi.
Tego wieczoru dostałam kwiaty od rodziców. Kartka mówiła po prostu: jesteśmy z ciebie dumni. Zrozumiałam, że sukces nie polegał na udowodnieniu, że się mylili. Polegał na udowodnieniu, że miałam rację. Jeśli masz rodziców, którzy w ciebie nie wierzą, rodzinę, która cię nie docenia, lub kogokolwiek, kto nazywa cię nieudacznikiem, użyj tego jako paliwa. Zbuduj własne zwycięstwo. A kiedy przyjdzie twoja pora, żeby zabłysnąć, świeć tak jasno, że nie będą mieli wyboru, tylko cię docenić. Jeśli ta historia cię zainspirowała, zostaw like, zapisz się na kanał i napisz w komentarzach, jakie było twoje największe mówiłam ci w życiu. Do zobaczenia w następnym filmie.